Witam wszystkich, moi drodzy. Kolejny etap prac przy Hondzie Accord. Tym razem doszły tarcze hamulcowe. Z uwagi na to, że było odczuwalne bicie na, na tarczach. Pomierzyłem czujnikiem zegarowym, niby jest cztery setki, czyli dopuszczalne. No nie mogę zmierzyć dokładnie z tyłu jeszcze tarczy. Tak czy inaczej, nie wiem, czy jest w oryginale. Jeśli byłaby w oryginale, to by przejechała dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy praktycznie bez wymiany. A to, co możemy zauważyć, to zobaczcie, jaka jest różnica. Nie wiem, czy będzie widać. W wysokości zużycia. To jest tarcza nowa. Hmm. Może tak. Zobaczcie. Z prawej tarcza A T E nowa, z lewej prawdopodobnie jest w oryginale, bo ja tego nie robiłem. Ktoś tylko klocki wymienił na tą starą tarczę, gdzie ona powinna być już dawno wymieniona, yy, i dlatego podjąłem decyzję o wymianie. Poszły oczywiście tarcze A T E, podobnie pójdą klocki. Yy, z A T E dodatkowo wyciągane jest jarzmo, bo widzicie, ktoś tutaj robił na świeżo te klocki, ale się nie postarał i jarzmo zostało brudne, tak jak by w ogóle nikt tego nie robił. Przy pomocy takich frezików, kompletu takich frezów jestem to w stanie dopracować do takiego stanu, że będzie się aż błyszczało. Później oczywiście zastosujemy sobie pastę. Wybór past. To, co ja stosuję, do wyboru C R C, pasta ceramiczna, Hydratec jest do samych tłoczków, czyli pod osłonę gumową, tam gdzie jest styk z płynem hamulcowym. Plastilube, A T E, tutaj na tą powierzchnię. Także śmiało to możemy sobie działać. Ewentualnie C R C albo Bosch Superfit, ewentualnie Textar Tech, Ceratec, przepraszam. Czyścimy to, smarujemy tutaj tą powierzchnię dokładnie, sfazujemy sobie klocki, tutaj te krawędzie pilniczkiem. Zamontujemy dokładnie, już Wam mówię, na piasty, bo w tej chwili ta piasta jest brudna, ona musi być wyczyszczona, idealna powierzchnia, yy, aż się będzie błyszczało. Także wtedy możemy na taką piastę założyć nową tarczę. Oczywiście nakrętki później kół dokręcane na klucz dynamicznym, tak jak to powinno być. Yy, I praktycznie chyba tyle. Tam sobie olej ścieka, jak widzicie, przez cały czas, że będzie widać. O! Yy, czyścimy oczywiście jeszcze sam zacisk, czyli tutaj tą powierzchnię od środka, gdzie się Styka klocek, czyli te, tego też, przepraszam, tego też nie pomijamy, czyścimy to dokładnie. Sam tłoczek tutaj widzę, że nie jest skorodowany, tylko delikatnie go zabielimy, po, po, posmarujemy go smarem i praktycznie tyle. Tutaj tych tulejek, które są gumowe i samych sworzni prowadzących nie smarujemy niczym. To jest wszystko na sucho. Żeby niech Was tutaj nic nie korci, żeby posmarować jakimś smarem, czymkolwiek. To wszystko idzie na sucho. Po wyczyszczeniu prowadnic wkładamy to na sucho, dokręcamy i kończymy temat. Oczywiście później jeszcze wstępne docieranie całego układu hamulcowego po wymianie klocków i tarcz, czyli cały taki proces od rozpędzenia pojazdu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, delikatne muśnięcie hamulcem, kilka etapów z takiej prędkości do praktycznie dwudziestu kilometrów na godzinę, później prędkość zwiększamy do osiemdziesięciu, hamujemy do czterdziestu, dajemy odpocząć układowi hamulcowemu, żeby sobie odpoczął, schłodził się. Kilka takich etapów, wstępnie docieramy sobie tak właśnie układ.